Siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku sobie... Um, w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w fan, fajne nag... Funkin kontra Nerku, tak. Nerku, wy byście pomyśleli, że to jakiś zagraniczny mod, ale nie. Y, to jest mod polski. Lil? Lil? Czy Lillo? Lillo? No chyba Lillo Studio Noobs. E, twórca spytał się mnie, czy chcę nagrać jego mody. I właśnie oprócz jednego, którego sam e, będzie robił, e, znaczy nie wiem, czy będzie robił, ale po, powiedział, że znaczy no tak sądzę, że będzie go właśnie naprawiał. Bo jak ja mu poleciłem naprawić tego moda, to on powiedział, że dobry pomysł, dlatego ja nie wiem, czy chce go naprawić, czy kiedyś go naprawi. E, no i ta osoba wie, e, znaczy ja wiem, o kim mówię i nie bądź na mnie zły, że tak mówię o tobie. Jeszcze będą inne mody z tej osoby, od tej osoby, od tego studia, czy no chyba od studia mogę powiedzieć. E, link w opisie macie do ich kanału i do ich Discorda, na którym sam jestem, dlatego możecie ze mną popisać. Tak, e, to, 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 to w ogóle fa fajna nuta tu. Mua, menu w ogóle, no chyba story. W ogóle też chciałbym robić mody i czy zrobię? No na pewno zrobię. Na easy, bo, bo ja jestem łatwy chłopak w... O. Stickman. Ulala, panie. Ale ja nie wiem, o co chodzi, panie. Hmm. Shit. Dobra, ten mi się podoba. Ale tu miało być... Myślałem, że to jedna osoba. Czekaj, i co dalej? A, tam było play. Dobra. Dobra, mój błąd, nie znalazłem na dole playa. <laughs> Jak taka y, linia, w ogóle sprawdźmy, czy to się nagrywa, nagrywa się. Dobra, wczytuję się, tylko żeby mi fajny fyny nie wywaliło. Jakie to przepiękne, ha, hej Dim, eee, panie, od kiedy Dim to trafił do piekła? Ja bym coś o tym wie... E, co? I not even look like a dream? Nie, nie wyglądam na Dreama. Ja wiem o tym. Dobra, nara mój, mój właśnie English poszedł, poszedł się.
Dobra, poszedł. O, mamy Aurorę. Święty pamięci. Czy nasz, czy nasz boyfriend umarł? Bardzo źle mi idzie. Bardzo źle mi idzie, widzowie. Jakoś taki po, ten właśnie nasz... Y, na początku jest trudny, ale... I to jeszcze tam głośniej było przy kolejnym. Nie no, the best. Wczytuje się kolejna piosenka. Oj, oj, oj. Jeszcze będzie od tych samych twórców e, Mikę. Mikę, no, taki baseballista, co widziałem na... E, Ula. Nie lubisz Minecraft? <laughs> Pluć na ludzi, którzy nie lubią Minecraft. Fajna nuta. Aj. H P tu jest, w ogóle też zauważyłem. Nie no, już po mnie, już po mnie, widzowie. Przewidział własną śmierć, zobacz jak.
Za szybko, ja się dozwyczaiłem już do normal. Nie lubię combo. W ogóle tu wcale nie są strzałki w naszych barwach narodowych. Nie, wcale. Będę musiał to dawać? zero H P. Przynajmniej osiem H P. Parzyście. Nie wiem, co to ta trzecia ikonka, ale spoks. Uuuu, ale pocisk był. Szanuję za oryginalny pomysł yy, dodan dodaniem H P.
W ogóle za, za wolno dla mnie. Musiałbym dać na hard, bo w ogóle grałem w Funding Night, e, Fun, Fun Day Night Funkin na Robloxie na hardzie i się dozwyczaiłem do takich szybkich w sumie. U, czarny! Nega! Co tutaj mamy? Bilak e, Pixel. On jest czarny, Afroamerykanin tu się pojawił. Co to ma być? A Dream był zielony. U, podoba mi się. Nie no panie, pan to myśli, że ja powtórzę? Panie, ja tego nie powtórzę, za Chiny. Gdzieś już taki, ym, takie strzałki widziałem. Ja w ogóle nie ćwiczyłem, tak, tak se e, wróciłem z wyjazdu, nawet się nie myłem. W sumie mm, połowę swojego życia się nie myję. Mm. Nie no, wiecie, ja się myję dopiero jak mam łupież. Nie, nie wcale, że to nie jest tak, że nie, nie chce mi się. Czasami. No kurna. Źle, źle mi poszło. No i właśnie przeszliśmy. A, a no. A, o, a nie. Jakoś tutaj nie chce mi się kontynuować. Czy mam kontynuować? Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku z może innego moda. No ale i tak macie linki w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cało!